Doom 3. Jeśli ta nazwa nic wam nie mówi, pora się cofnąć o dekadę wstecz, kiedy to ID Software wypuściło na rynek grę pod tytułem Doom. Gra była rewolucyjna jak na swoje czasy. Stała się prekursorem swojego gatunku, wyznaczając standardy na kolejne lata. Fabuła była nieskomplikowana i prosta, ale właśnie taka miała być, by gra mogła odnieść sukces. W grze Doom 3 wcielamy się w postać komandosa wysłanego do bazy na Marsie w charakterze pracownika ochrony.
No, no, please. You must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time.
Ciekawe, po co Marines w placówce naukowej.
I can't let...
Po krótkim, lecz trzymającym w napięciu wstępie, który nas wprowadza do gry, okazuje się, że cały kompleks został zaatakowany przez siły z piekła rodem.
You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend. It's real.
Na tym kończy się wstęp i zaczyna właściwa rozgrywka.
I know. Built his cage.
I'm getting abnormal readings here. This is bad.
Oh, God!
We can't hold these levels.
Lord, help us!
Rozgrywka sama w sobie jest bardzo przyjemna. Możemy wybrać między rozgrywką dla pojedynczego gracza, jak i trybem multiplayer. Ciekawą opcją jest tryb kooperacji, gdzie wspólnie z kolegą możemy przemierzać etapy pełne krwiożerczych potworów. A skoro mowa o potworach, na naszej drodze staną takie stwory jak zwykłe zombie, powolne, niezbyt efektywne w walce, impy, czyli demony atakujące kulami ognia, biegające po ścianach i suficie, niebezpieczne w zwarciu, ale dość łatwe do zabicia, Pinky Demon, wielki i paskudny potwór, kłapiący śmiertelnie niebezpieczną szczęką, na szczęście niezbyt twardy przeciwnik. Lost Soul, czyli latające czaszki, które nie dość, że są szybkie, zwrotne i trudne do eksterminacji, to jeszcze atakują grupowo. Mamy także strażników zombie wyposażonych w pistolety, shotguny lub karabiny maszynowe. Z tymi już jest nieco trudniej. Nie będę wymieniać wszystkich, bo jest tego naprawdę dużo. Zdecydowanie nie będziecie się nudzić podczas przemierzania bazy. Było już o potworach, teraz nieco o broniach, jakimi dysponujemy. Do wyboru mamy całkiem niezły arsenał. Począwszy od zwykłego pistoletu, poprzez granaty, stary dobry shotgun, zabójczy BFG, zwyczajny karabin maszynowy i jego stuningowaną wersję Chain Gun, który strzela szybciej i zadaje dwa razy większe obrażenia, szybkostrzelny karabin plazmowy, morderczą, aczkolwiek trudną do opanowania piłę łańcuchową, wyrzutnię rakietową, czy wreszcie potężny marsjański Soul Cube. Do tego dochodzą pięści i latarka, którymi od biedy możemy okładać przeciwnika po głowie. Co ciekawe, zadając mu całkiem spore w porównaniu z typową bronią obrażenia. Poziomy są dobrze rozplanowane, osobiście nigdy nie udało mi się w nich zgubić. Są rozbudowane i obszerne. Podczas gry zwiedzamy różne rejony bazy, jednak poza kilkoma etapami na otwartej przestrzeni, przejścia między budynkami bazy, etap, w którym jedziemy kolejką odwiedzając kolejne stacje, czy etap w piekle, większość rozgrywki ma miejsce w zamkniętych korytarzach. Niestety moc obliczeniowa naszej konsoli skutkuje tym, że w kilku miejscach etapy różnią się od wersji gry na PC, ale na szczęście dla nas nie ma to wpływu na klimat gry. Przerywniki są zrealizowane w czasie rzeczywistym i prezentują się bardzo dobrze, spełniając swoje zadanie.
All units, this is Sergeant Kelly.
Sterowanie w grze jest bardzo intuicyjne, co sprawia, że przesiadka z klawiatury i myszki nie jest bolesna.
Fall back to Marine HQ and await further orders.
Dużą pomocą jest autocelowanie.
I thought I was the only one still alive. I can't believe I found you. Something happened. I don't know what. It was like a shockwave. Everyone may have. Be careful.
Według wielu osób Doom 3 jest jedną z lepszych pod względem wizualnym gier na Xboxa i muszę przyznać, że tutaj się z nimi zgadzam. Dobrze wymodelowane postacie, ludzie, potwory i bossy, odpowiednio dobrane tekstury, których wielkość robi wrażenie oraz pomniejsze efekty, wszystko jest wysokiej jakości. Głównym efektem jest bump mapping, w skrócie mówiąc wypukłości, z którego korzysta większość obiektów i modeli, dzięki czemu powstały obraz dobrze się prezentuje, nawet jak na warunki dzisiejsze. Świetnym przykładem mogą tu być cegły na ścianach w poziomach piekielnych. Nie należy zapominać o oświetleniu. Często będziemy używać latarki, ale nie tylko ona rozjaśnia ciemne korytarze placówki badawczej. Gra wykorzystuje całą moc konsoli, dlatego czasem pojawiają się zwolnienia, zauważalne głównie podczas walki z ostatnim bossem.
Wilson, this is Sergeant Kelly. Stay sharp, son. Move to your last known RP and fortify your position. We'll find you.
Przejdźmy teraz do udźwiękowienia. Twórcy gry nie mają się czego wstydzić. Dialogi są realizowane nienagannie, a muzyka stoi na bardzo dobrym poziomie. Przeszukując korytarze kompleksu badawczego, słyszymy odgłosy pracujących maszyn, komputerów, zepsutych drzwi, migoczących lamp, syczenie zaworów, pojękiwania ofiar i ryki potworów. W kluczowych momentach przygrywa nam muzyka szykująca nas na nagły przypływ adrenaliny. Dźwięki w grze stanowią ważny element budowania klimatu niepewności i osaczenia.
Someone's reporting in sick almost every day.
Reasumując, Doom 3 nie jest być może przełomową produkcją, jednak wciągająca fabuła, doskonale zrealizowana oprawa audiowizualna oraz mocny gameplay pozwalają przymknąć oko na niedociągnięcia w stylu spadającej płynności grafiki podczas bitewnej zawieruchy.
Time to the situation and the
Gra jest na tyle przyjemna, że można w nią zagrać ponownie po jakimś czasie. Doom 3 dostaje od nas mocną dziewiątkę.
Requested. Video link up requested. Connection established.
Marine. I can't believe you're still alive. I'm unable to return to Mars City. All passages out of the Delta Complex have been blocked. I'm setting up a command post here. I can monitor status reports of the entire base from Delta Central Authority and communicate with other Marine teams. It's your mission to link up with Bravo Team and get that transmission sent. Head toward Alpha Labs. It's the fastest way to find them. I'll update your PDA security clearance from here. Good job. And good luck, Marine.